Patriotyzm. Patriotyzm to również rodzina, to dzieci, to przyszłość naszej ojczyzny. Patriotyzm to umiłowanie do godła, do flagi, do krzyża. Patriotyzm to Bóg, honor i ojczyzna. Dlatego staramy się nasze dzieci wychowywać w tych wartościach.
Dobrze mieć rodziców patriotów.
Patriotyzm dla mnie to jest działanie. Działanie poprzez przywracanie pamięci narodowej, kultywowanie właściwych postaw, przywracanie tradycji. Miejscem przywracania pamięci i dbałości o patriotyzm powinna być szkoła. Czy jest? Są czasami z tym trudności, ale mamy cudowną młodzież, która chce poznawać swoje korzenie, która chce znać przeszłość swoich bohaterów i chce kultywować pamięć.
Gdy wyjeżdżamy za granicę, oprócz naszych bliskich najbardziej brakuje nam smaku chleba. Tego polskiego, wypiekanego w kraju, smacznego, pełnego witamin. Niestety, obecnie rodzimi producenci zderzają się z nadpodażą pieczywa masowo przywożonego z zagranicy, mrożonego. Odziedziczyłem piekarnię po swoim ojcu. Mój ojciec odziedziczył po swoim ojcu. Pieczemy chleb od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Dla mnie patriotyzm to produkcja dobrego polskiego chleba dla mieszkańców mojego miasta.
Patriotyzm jest to dla mnie czynny udział w zmienianiu naszej ojczyzny, w zmienianiu Polski, ale w szczególności jest to dla mnie udział w tworzeniu nowych miejsc pracy, miejsc pracy dla młodych ludzi, którzy zamiast wyjeżdżać za granicę, zostaną w Polsce. Ja po studiach chciałabym założyć rodzinę, dostać pracę, chciałabym realizować swoje pasje, a przede wszystkim czuć się bezpiecznie w kraju, który kocham, ponieważ Polska jest moją ojczyzną.